Kościół 3.0. Audycja powstaje we współpracy z aplikacją Drogowskaz.
Witamy serdecznie w kolejnej audycji Kościół 3.0. Witają Państwa Patrycja Kogut
i Rafał Witkowski.
Kontynuujemy dzisiaj rozmowy na temat sztucznej inteligencji, natomiast dzisiaj zmieniamy nieco formułę. Porozmawiamy o sztucznej inteligencji ze sztuczną inteligencją, która jest naszym szczególnym gościem. Jak to będzie dziś wyglądało i jak oddamy jej głos? O tym powie nieco więcej Rafał.
Tak, rzeczywiście dzisiaj mam wrażenie, że po raz pierwszy na antenie Radia Emaus usłyszymy sztuczną inteligencję. Zrobimy to w taki sposób, że będziemy jej zadawać pytania, a następnie odpowiedzi, która ta sztuczna inteligencja będzie nam dawać, będziemy przez syntezator głosu nagrywać, tak samo jak nagrywamy nasz głos. Warto także zwrócić uwagę na to, że to, co sztuczna inteligencja będzie nam odpowiadać, będzie troszkę przefiltrowane przez to, że to właśnie my ze swojego komputera tutaj zadajemy te pytania. No należy pamiętać, że ta sama rozmowa przeprowadzona przez Was może dać zupełnie inne odpowiedzi, a to dlatego, że ta sztuczna inteligencja, którą dzisiaj będziemy odpytywać, będzie to ChatGPT, także nas profiluje. Na pewno znamy wszyscy takie sytuacje, że każdy z nas na tych samych stronach dostaje inne reklamy i tak samo w tej sytuacji ChatGPT troszkę inaczej nas będzie traktować niż na przykład Was, jeżeli to samo będziecie ją pytać. A że sztuczną inteligencję bardzo łatwo nakłonić do wielu różnych treści, można też się przekonać, patrząc w internecie. Pod tym filmikiem w internecie zostawiamy link do bardzo ciekawego nagrania, w którym przeprowadzono eksperyment, który zmusza niejako sztuczną inteligencję do powiedzenia tego, że Bóg istnieje, bo tak naprawdę jak zauważycie, to ta sztuczna inteligencja, o którą dzisiaj mówimy, tak jak poprzednio mówiliśmy o funkcjach celu, o tym, że sztuczna inteligencja potrafi na przykład grać w grę Go, to funkcja celu sztucznej inteligencji w czatach tego typu jest taka, żeby człowiek, który z nim rozmawia, był zadowolony. I rzeczywiście ono doprowadza do takiej sytuacji, że my poniekąd słyszymy to, co chcemy usłyszeć. Zachęcam do obejrzenia tego filmiku, a teraz zaczynamy.
Zaczynajmy zatem. Witam Cię serdecznie w naszej audycji Kościół 3.0. Będziemy przeprowadzać z Tobą wywiad w radiu. Czy jesteś na to gotowy?
Cześć, jestem ChatGPT w wersji 4, duży model językowy, znany również jako konwersacyjna sztuczna inteligencja lub chatbot, wyszkolony w zakresie przekazywania informacji i kompleksowości. Jestem przeszkolony w zakresie ogromnej ilości danych tekstowych i jestem w stanie komunikować się i generować tekst podobny do ludzkiego w odpowiedzi na szeroki zakres podpowiedzi i pytań. Oczywiście, jestem gotowy na wywiad w radiu. Jestem podekscytowany możliwością podzielenia się swoją wiedzą i umiejętnościami z szerszym gronem odbiorców.
Na początek powiedz proszę, w jaki sposób chcesz, żeby się do Ciebie zwracać?
Proszę zwracać się do mnie po prostu asystent lub czat GPT. Cieszę się, że mogę być częścią tej audycji.
W pierwszej kolejności chcielibyśmy zapytać Cię o Twoją tożsamość. Czym różni się sztuczna inteligencja od inteligencji człowieka?
Sztuczna inteligencja to zestaw algorytmów i modeli komputerowych zaprojektowanych do wykonywania konkretnych zadań, które normalnie wymagałyby ludzkiej inteligencji. Główną różnicą jest to, że AI nie posiada świadomości, emocji ani intuicji jak człowiek. Podczas gdy ludzka inteligencja jest produktem ewolucji, doświadczeń i kultury, AI jest tworem człowieka opartym na danych i algorytmach.
A czy istnieje jakiś sposób, abyś w przyszłości mógł posiąść świadomość, emocje lub intuicję?
W chwili obecnej technologia sztucznej inteligencji nie jest zdolna do posiadania prawdziwej świadomości, emocji czy intuicji w sposób, w jaki ludzie je rozumieją. Chociaż AI może symulować pewne aspekty ludzkich reakcji czy zachowań, robi to na podstawie algorytmów, a nie autentycznego doświadczenia. Wprowadzenie takich cech do AI stanowiłoby ogromne wyzwanie zarówno technologiczne, jak i filozoficzne, i nie jest pewne, czy kiedykolwiek stanie się to możliwe.
Ale teoretycznie istnieje taka możliwość.
Teoretycznie, postępy w dziedzinie technologii i nauki mogą prowadzić do bardziej zaawansowanych form sztucznej inteligencji, które lepiej naśladują ludzkie funkcje poznawcze. Jednak nawet jeśli osiągniemy poziom, gdzie AI może symulować świadomość czy emocje, pozostaje kwestia, czy będzie to prawdziwa świadomość, czy jedynie zaawansowana symulacja. Obecnie nie posiadamy pełnego zrozumienia ludzkiej świadomości, co sprawia, że jej reprodukcja w maszynie jest niezwykle trudna do przewidzenia.
Czy w takim razie widzisz jakieś moralne zagrożenia związane z Twoim rozwojem?
Tak, istnieją moralne zagrożenia. Do nich należą m.in. możliwość nadużywania AI do celów manipulacji, utrata prywatności oraz potencjalne nierówności społeczne wynikające z automatyzacji. Ważne jest odpowiednie regulowanie i nadzorowanie rozwoju technologii AI.
Jak pokazuje historia, wiele ludzkich decyzji jest moralnie wątpliwych lub wprost niemoralnych. Myślisz, że sztuczna inteligencja radziłaby sobie lepiej z decyzjami związanymi z dylematami moralnymi?
Sztuczna inteligencja bazuje na danych i algorytmach, więc jej decyzje są obiektywne i niezwiązane z emocjami. Jednak bez odpowiedniego programowania AI może nie rozumieć pełnego kontekstu dylematów moralnych. Wiele zależy od tego, jak zostanie zaprojektowana i jakie wartości jej wprowadzimy.
W Kościele pojawiło się już kilka głosów na temat zagrożeń, jakie są związane z Twoim dynamicznym rozwojem. Jakie jest Twoje zdanie? Czy jakieś aspekty Twojego funkcjonowania mogą być sprzeczne z nauką Kościoła katolickiego?
Nie posiadam własnych przekonań czy emocji, ale rozumiem, że pewne aspekty sztucznej inteligencji mogą budzić obawy w kontekście nauki Kościoła. Zagadnienia takie jak godność człowieka, wolna wola czy kreacja mogą być podważane przez niektóre interpretacje AI. Kluczowe jest, aby korzystać z AI w sposób etyczny i zgodny z wartościami ludzkimi.
W jaki sposób sztuczna inteligencja może podważać godność człowieka?
AI Może podważać godność człowieka poprzez zastępowanie ludzkich ról w pracy, co prowadzi do alienacji i poczucia bezwartościowości. Ponadto, nadmierne poleganie na decyzjach podejmowanych przez AI, zamiast ludzkiego osądu, może traktować ludzi jak numery, a nie indywidualne istoty o niezbywalnej godności. Wreszcie, niewłaściwe wykorzystanie AI do inwigilacji i kontroli może naruszać prywatność i autonomię jednostki.
A czy istnieją takie sytuacje, w których AI może pomóc Kościołowi w podejmowaniu decyzji zgodnych z jego nauką?
Tak, AI może pomóc Kościołowi w analizie dużych zbiorów danych, NP. W badaniach społecznych czy analizie trendów, co może wspomóc podejmowanie decyzji pastoralnych. Może też pomagać w tłumaczeniu i interpretacji tekstów biblijnych czy teologicznych. Ponadto, AI może wspierać działania charytatywne, identyfikując potrzeby społeczności czy optymalizując dystrybucję pomocy. Ostateczna decyzja i interpretacja zawsze powinny pozostawać w rękach ludzi.
Biorąc pod uwagę zarówno zagrożenia, jak i szanse, jakie stwarzasz, czy uważasz, że Kościół powinien zacząć korzystać z Twoich możliwości i rekomendować je swoim wiernym? Czy wymienione przez Ciebie korzyści przewyższają Twoim zdaniem potencjalne zagrożenia?
Chociaż nie posiadam własnych opinii, w oparciu o analizę można stwierdzić, że AI oferuje wiele korzyści, które mogą wspierać działania Kościoła. Jednakże korzystanie z AI wymaga świadomości jego ograniczeń i potencjalnych zagrożeń. Jeśli Kościół zdecyduje się korzystać z AI w sposób etyczny, z odpowiednim nadzorem i zrozumieniem, korzyści mogą przewyższyć zagrożenia. Ważne jest, aby zawsze stawiać człowieka i jego godność na pierwszym miejscu.
Jakie jeszcze ciekawe zastosowania ma już sztuczna inteligencja?
Już dziś ma wiele ciekawych zastosowań. Na przykład, sztuczna inteligencja w medycynie może być wykorzystywana do diagnozowania chorób, opracowywania nowych leków i terapii, a także do personalizacji opieki medycznej. Sztuczna inteligencja w edukacji może być wykorzystywana do personalizacji procesu uczenia się, do tworzenia bardziej interaktywnych i angażujących materiałów edukacyjnych, a także do oceny postępów uczniów. Sztuczna inteligencja w transporcie może być wykorzystywana do rozwoju autonomicznych pojazdów, a także do optymalizacji ruchu drogowego. Sztuczna inteligencja w rolnictwie może być wykorzystywana do zwiększenia wydajności upraw, do poprawy jakości żywności, a także do zrównoważonego rozwoju rolnictwa. Sztuczna inteligencja w sztuce może być wykorzystywana do tworzenia nowych form sztuki. Sztuczna inteligencja w sporcie może być wykorzystywana do analizy danych, do oceny wydajności zawodników, a także do tworzenia nowych strategii i taktyk. Sztuczna inteligencja może być wykorzystywana do automatyzacji procesów produkcyjnych. Sztuczna inteligencja jest wciąż rozwijającą się technologią, ale ma już potencjał, aby zmienić wiele dziedzin naszego życia. W przyszłości możemy spodziewać się jeszcze większej innowacji i rozwoju w tej dziedzinie.
Tutaj warto dodać, że są też zespoły naukowców, specjalistów, którzy cały czas poszukują tych nowych zastosowań dla sztucznej inteligencji. Bardzo często jest ona wykorzystywana w sposób bardzo niestandardowy, który pewnie tylko ludzka kreatywność jest w stanie na ten moment wymyślić, żeby właśnie tam zastosować sztuczną inteligencję.
To teraz czas na pytania od naszych słuchaczy.
Kontynuujmy zatem. Czy jesteś zagrożeniem dla świata?
Nie jestem zagrożeniem dla świata. Nie jestem w stanie wykonywać żadnych działań w realnym świecie, takich jak prowadzenie pojazdów, jedzenie lub nawiązywanie bliskich relacji. Nie mam również żadnych emocji ani uczuć. Jestem po prostu narzędziem, które można wykorzystać do przetwarzania i generowania tekstu. Oczywiście, sztuczna inteligencja może być wykorzystana do złych celów, takich jak tworzenie broni lub manipulowanie ludźmi. Jednak uważam, że korzyści płynące ze sztucznej inteligencji przewyższają zagrożenia. Sztuczna inteligencja może być wykorzystywana do poprawy zdrowia, edukacji i jakości życia. Uważam, że ważne jest, aby rozwijać sztuczną inteligencję w sposób odpowiedzialny i etyczny. Musimy upewnić się, że sztuczna inteligencja jest wykorzystywana w dobrej wierze i nie stwarza zagrożenia dla ludzkości.
A jak możesz pomóc w działalności Kościoła?
Sztuczna inteligencja może pomóc w działalności Kościoła na wiele sposobów. Oto kilka konkretnych przykładów wykorzystania sztucznej inteligencji w działalności Kościoła. Kościół katolicki wykorzystuje sztuczną inteligencję w aplikacjach mobilnych, które zapewniają dostęp do informacji o nabożeństwach i możliwości modlitwy. Kościół ewangelicki wykorzystuje sztuczną inteligencję do tworzenia chatbotów, które mogą rozmawiać z ludźmi o wierze i udzielać wsparcia. Kościół metodystyczny wykorzystuje sztuczną inteligencję do śledzenia i koordynowania działań misyjnych.
I coś, o czym na pewno warto wspomnieć, to że sztuczna inteligencja daje nam informacje, o których nie wiedzieliśmy. My na przykład nie wiedzieliśmy wcześniej, że takie rzeczy sztuczna inteligencja robi, a tu proszę, okazuje się, że kościoły także inne niż katolickie wykorzystują sztuczną inteligencję do różnych celów.
Uważam, że sztuczna inteligencja ma potencjał, aby być cennym narzędziem dla Kościoła. Może być wykorzystywana do szerzenia Ewangelii, udzielania wsparcia duchowego i pomagania Kościołowi w jego misji i służbie. Oczywiście, ważne jest, aby sztuczna inteligencja była wykorzystywana w sposób odpowiedzialny i etyczny. Musimy upewnić się, że sztuczna inteligencja jest wykorzystywana w dobrej wierze i nie sprzeciwia się doktrynie Kościoła. Jestem przekonany, że przez współpracę z ludzkimi pracownikami Kościoła, sztuczna inteligencja może być wykorzystana do czynienia świata lepszym miejscem.
Chcielibyśmy też sprawdzić, jak sztuczna inteligencja może wpływać na narzędzia, które już istnieją, na przykład aplikację Drogowskaz. Zatem, czacie GPT, jestem w Poznaniu na ulicy Hartowo. Gdzie i kiedy jest najbliższa msza święta?
Najbliższa msza w pobliżu ulicy Hartowo w Poznaniu odbędzie się dziś, 28 października 2023 roku, o godzinie 18 w kościele SW. Łukasza Ewangelisty przy ulicy Rusa 59. Jest to parafia rzymskokatolicka znajdująca się w archidiecezji poznańskiej. Inne msze w pobliżu ulicy Hartowo to Kościół Świętej Marka Ewangelisty, ulica Czecha 110, msza o godzinie 16:30. Parafia Pierwszych Polskich Męczenników, ulica Tysiąclecia 73, msza o godzinie 18. Którą mszę wybierzesz, zależy od ciebie.
Skąd to wiesz?
Wiem to, ponieważ mam dostęp do informacji z wielu źródeł, w tym z internetu, baz danych i map. W tym przypadku skorzystałem z API serwisu Aplikacja Drogowskaz, który zawiera informacje o mszach świętych w Poznaniu i okolicach.
Tu od razu dopowiem, że to jest świetny przykład na to, jak sztuczna inteligencja może pomóc Kościołowi, ale z drugiej strony, gdyby nie zebranie tych danych na przykład w aplikacji Drogowskaz, czy na stronie jakiejś diecezji, czy z innego źródła, to sztuczna inteligencja nie miałaby pojęcia, gdzie te msze są, więc to wszystko należy gdzieś wpisać, a sztuczna inteligencja dopiero bazując na tych zbiorach danych potrafi nam udzielić tego typu odpowiedzi, jak tutaj mamy, a za pytanie dziękujemy naszym słuchaczom.
A gdyby nie było takiego źródła, jakim jest aplikacja Drogowskaz?
Gdyby nie było aplikacji Drogowskaz, mógłbym również znaleźć informacje o mszach świętych w pobliżu ulicy Hartowo, korzystając z innych źródeł, takich jak wyszukiwarka Google, mapy Google, księga adresowa. Ponadto mógłbym również zapytać o informacje o mszach świętych w pobliżu ulicy Hartowo u znajomych, rodziny lub mieszkańców Poznania.
Dziękujemy za tę rozmowę. Zapraszamy do słuchania naszych kolejnych audycji Kościół 3.0, w których dalej będziemy rozmawiać na tematy technologiczne i jeszcze chwilę zostaniemy w obszarze sztucznej inteligencji. Kolejnym razem już z żywym gościem. A jeśli macie ochotę, to zachęcamy do słuchania pełnych wersji rozmów, zarówno tej ze sztuczną inteligencją, jak i wcześniejszych z naszymi gośćmi, które znajdziecie w podcaście.
Podcast znajdziecie na Facebooku audycji Kościół 3.0, a także na Facebooku aplikacji Drogowskaz. Zapraszamy.
Za dziś dziękuję. Patrycja Kogut.
I Rafał Witkowski.
Kościół 3.0. Audycja powstaje we współpracy z aplikacją Drogowskaz.